Edycja szablonu wydruku w programie P C Market. W programie P C Market każdy dokument oraz raport posiada swój szablon, który odpowiada za wygląd wydruku. Za pomocą aplikacji MPEdit istnieje możliwość edycji lub tworzenia swoich szablonów wydruków według własnych zapotrzebowań. Poznaj mechanizmy, za pomocą których zmienisz wygląd swoich dokumentów i raportów z poziomu P C Market. Wszystkie szablony drukowanych dokumentów i raportów dostępne są w folderach o nazwie Dokumenty, a także raporty, tam gdzie zainstalowany został program P C Market. Dodatkowo w folderze Pomoc znajduje się instrukcja dotycząca MPEdit, która przedstawia przede wszystkim specyfikę działania szablonów, to znaczy ich budowę wraz z omówieniem poszczególnych składników potrzebnych do zaprojektowania szablonu. W tej instrukcji dostępne są również przykłady edycji istniejącego już szablonu oraz zbiór słów kluczowych, które można użyć w szablonach. Przykład pierwszy. Edytowanie szablonu wydruku, dodanie pola komentarz na przykładzie dokumentu faktury sprzedaży. Aby tego dokonać, należy we wspomnianym wcześniej folderze Dokumenty otworzyć plik o nazwie F O D B, odpowiedzialnego za wydruk dokumentu faktury własnej. Uruchomi się okno edytora projektu wydruku z wykazem dostępnych pasm dla tego dokumentu. Jakie przełożenie na wydruk tradycyjnej faktury mają pasma w tym szablonie? B nagłówek to pasmo odpowiadające za nagłówek faktury, dane pobierane z konfiguracji programu z zakładki Firma. W paśmie B opis jeden zawarte są wszystkie istotne informacje dotyczące daty dokumentu wraz z powiązaniem z innymi dokumentami. B opis dwa prezentuje dane sprzedawcy oraz nabywcy. W przypadku gdy odbiorca jest inny niż płatnik, dodatkowo program wykorzysta pasmo B opis trzy. B linie. Za pomocą tego pasma drukowane są pozycje towarowe wprowadzonych na dokument faktury wraz z podsumowaniem wszystkich pozycji. Jeżeli na takim dokumencie na którąś z pozycji lub cały dokument zastosowano rabat, program wykorzysta do tego pasmo B linie R A B. B rozbicie wyświetla kwoty w poszczególnych stawkach V A T. B podsumowanie informuje o kwocie do zapłaty za dokument wraz z terminem płatności. Pasmo B podpisy w szablonie odpowiedzialny jest za wydruk na fakturze osoby, która wystawiła taki dokument oraz odbiorcy tego dokumentu. B stopka, czyli stały dolny fragment wydruku bez względu na wydrukowaną liczbę stron w ramach tego dokumentu. Pozostałe niewymienione pasma wykorzystywane są, jeżeli na fakturze wystąpi warunek uruchamiający funkcję tego pasma, jak na przykład B linie R A B. W naszym przykładzie pole komentarz umieścimy w paśmie B podpisy. Wybieramy zatem do edycji te pasmo. Dla celów pola komentarz tworzymy nowy wiersz, a następnie umieszczamy go na samej górze pasma. Następnie wchodzimy w zakładkę pola i tworzymy nowy obiekt.
Aby pole komentarz znalazło się w przygotowanym wcześniej wierszu, we właściwościach obiektu należy ustawić pole Row Begin oraz Row End na wartość komentarz. W naszym przypadku chcemy, aby ewentualny komentarz dostępny był na całej szerokości wydruku. Jak widać w tej zakładce, pasmo składa się z trzech kolumn. Wracamy zatem do naszego pola komentarz i w polu Col End zmieniamy wartość parametru na ostatnią kolumnę. W sekcji Lines wpisujemy słowo kluczowe, które odpowiedzialne jest za wydruk komentarza do pozycji w programie P C Market, czyli procent powód jeden, poprzedzając je napisem komentarz stałym tekstem widocznym na dokumencie. Dodatkowo ustawiamy, że tekst komentarza ma się zaczynać od lewej strony, a także przenoszenie tekstu do drugiej linii, jeżeli tekst nie zmieści się w jednym wierszu. Po zakończeniu modyfikacji szablonu wychodzimy z okna edycji parametrów pasma, a sam projekt wydruku zapisujemy. Uwaga! Sugerujemy zapis szablonów pod inną nazwą niż oryginalne wraz z ich niezależną archiwizacją. Aby program mógł wydrukować fakturę według nowego szablonu, w definicji wydruków, w tym samym folderze co szablony wydruków, znajdujemy plik docdruki o rozszerzeniu dev, a następnie znajdujemy dokument dla naszego szablonu i uzupełniamy format linii pliku oznaczającego nazwę dokumentu F O D B, nazwę pliku naszego szablonu oraz nazwę szablonu wyświetlaną w programie kojarzącą się z danym szablonem. Następnie zapisujemy plik i przechodzimy do sporządzania dokumentu w programie P C Market. Tworzymy fakturę własną, wprowadzając pozycję na dokument, a także uzupełniając pole komentarz, które będzie widoczne na wydruku dokumentu. Następnie zapisujemy fakturę. Po zapisie wybieramy F cztery drukuj, gdzie wyświetli nam się okno, w którym należy wskazać format wydruku. Wybieramy nasz nowy szablon i wybieramy OK. Zgodnie z naszym szablonem komentarz został wydrukowany w górnej części pasma B podpisy.
Przykład drugi. Edytowanie szablonu wydruku, dodanie pola uwagi dla pozycji dokumentu. Korzystamy ze stworzonego już szablonu, a następnie otwieramy pasmo B-linię. Naszym celem jest stworzenie kolejnej kolumny, która wyświetli uwagi do pozycji, jeżeli takowe będą uzupełnione podczas sporządzania dokumentu. Analogicznie więc do poprzednich kolumn dodajemy dwie kolejne o nazwie C uwagi oraz C ramka uwagi, zachowując pierwotny układ pasma. Następnie tworzymy nowe pole o nazwie analogicznej do już istniejących N uwagi. Ważne, jeżeli chcemy sklonować dane pola wraz z jego własnościami, należy je zaznaczyć i kliknąć nowy obiekt. Tak też robimy dla naszego nowego pola, korzystając z sąsiednich obiektów. Następnie edytujemy własności col begin oraz col end na wcześniej przygotowaną kolumnę C uwagi. W polu lines wpisujemy nazwę kolumny, jaka się będzie wyświetlać na wydruku. Aby ustalić ramkę dla nowego pola, klikamy w pole R nagłówek i poszerzamy jego zakres o nowe kolumny. Dla rozdzielenia sąsiadujących kolumn tworzymy jeszcze jedno pole R uwagi, na zasadzie klonowania pól, ustalając odpowiedni zakres kolumn. Aby komentarz pozycji pojawił się na wydruku, należy utworzyć nowe pole w kolumnie uwagi. Za pomocą dodawania obiektu z opcją klonowania korzystamy z sąsiedniego pola i klikamy nowy obiekt. Następnie zmieniamy nazwę obiektu, najlepiej opisującą jego funkcję. Wprowadzamy zmienne słowo kluczowe procent post komentarz jeden. Zmieniamy zakres kolumn, w jakim ma się znajdować ten obiekt oraz formatujemy wygląd tekstu w przypadku jego pojawienia się w tej kolumnie. Edycję szablonu kończymy na poszerzeniu zakresu właściwości col end o kolumnę uwagi pól tło oraz R koniec strony.
Zakończyliśmy kolejną edycję, zatem wychodzimy z edytora, zapisując ustawienia. Tworzymy ponownie fakturę własną, wprowadzając pozycję na dokument, uzupełniając jednocześnie pole komentarz jeden dla każdej pozycji. Należy pamiętać, że użyte w szablonie słowo kluczowe procent post komentarz jeden dotyczy tego pola. Jeżeli chcemy na wydruku umieścić komentarz dwa, należy użyć słowa procent post komentarz dwa. Następnie zapisujemy fakturę, a po zapisie wybieramy F cztery drukuj, gdzie wyświetli nam się okno, w którym należy wskazać format wydruku. Wybieramy nasz szablon dedykowany komentarzom i wybieramy OK. Zgodnie z naszym szablonem komentarze dla towarów zostały wydrukowane w ostatniej kolumnie. Przykład trzeci. Przeniesienie pasm pomiędzy szablonami. W oryginalnym wydruku dokumentu W Z w paśmie B podpisy widnieje jedynie pole osoby sporządzającej dokument. Aby analogicznie jak na przykład na fakturze umieścić pole dotyczące odbiorcy, należy otworzyć szablon faktury własnej, zaznaczyć pasmo B podpisy, a następnie wybrać kopiuj szablon do schowka, otworzyć szablon W Z, zaznaczyć pasmo B podpisy i wybrać nadpisz zawartością schowka. Po wejściu w pasmo B podpisy dla dokumentu W Z widać nowe obiekty związane z odbiorcą dokumentu. Następnie edytujemy pasmo, zmieniając stałe teksty widoczne na dokumencie, a także dodajemy zmienne słowa kluczowe, w naszym przypadku datę dokumentu. Gotowy do użycia szablon zapisujemy jako kolejny dla tego typu dokumentu. Aby był on gotowy do użycia z poziomu P C Market, należy pamiętać o dodaniu go w pliku docdrukidev z charakterystyczną dla siebie nazwą.
Wydruk dokumentu z nowym formatem może następować zarówno podczas sporządzania, jak i przeglądania dokumentów. Wybierając dokument z wykazu, uruchamiamy akcję F cztery drukuj, a następnie wskazujemy format, pod którym kryje się nasz nowy szablon. Na wydruku widać zastosowane zarówno stałe teksty, jak i zmienne słowa kluczowe. Co warto wiedzieć o szablonach wydruków w P C Market? MPEdit jest to darmowe narzędzie dla każdego użytkownika programu. Dla tego narzędzia została przygotowana dedykowana instrukcja, w której znajduje się również wykaz słów kluczowych do zastosowania na szablonach. Wraz z rozwojem programu dodawane są nowe słowa kluczowe, które obsłużone są w najnowszych wersjach programu. Program umożliwia tworzenie wielu szablonów wydruków dla jednego dokumentu lub raportu. Więcej na w w w kropka insoft kropka com kropka p l.